Siema, to Berlin i chciałbym opowiedzieć wam dzisiaj o mojej nowej ulubionej grze, czyli o JumpJet Rex. To jest gra, która opowiada o tym, że dinozaury nauczyły się podróżować po kosmosie i ich pierwszym dinonautą był tyranozaur o imieniu Rex i tyle. I to jest jego historia. I jak widzicie, kosmos, po którym się będziemy musieli się przebić w trakcie tej gry, jest dosyć duży. To są wszystko światy, to są wszystko lokacje, które musimy przejść. Pokażę wam jedną z, nie tą, do której teraz wlecę, tylko jedną z następnych. I mam nadzieję, że zakochacie się w tej grze tak samo jak ja. To, co tu widzicie, to jest tak, to jest nasz Rex, któremu można zmieniać, któremu można dokupić potem chustkę, można mu kupić nowe buty i które zajmuje się generalnie tym, żeby latać. Generalnie ma odrzutowe buty, które pozwalają mu się odbijać w powietrzu bez końca. Ma też taki ten jetpack, którym daszuje do przodu. Ma też umiejętność lecenia bezpośrednio do góry bardzo szybko i jeszcze spadania takiego też szybkiego. I tyle, to wszystko. Przynajmniej z tego, co jeszcze nie przeszedłem tej gry, na razie skończyłem, wymaksowałem pierwszy świat, mam zamiar wymaksować całość, <laughs> bo jest tak piękna, że nie mogę tego wytrzymać. A właśnie przeszedłem cały level, zdobywając 3 gwiazdki, które się dostaje za to, że ani razu się nie umarło, przeszło się to bardzo szybko, jeszcze coś tam. Gra jest przepiękna, naprawdę jest cudowna, bo co chwilę zaskakuje czymś nowym, co chwilę wykorzystuje te pomysły, które tutaj ma w jakiś kreatywny sposób i stawia przed nami naprawdę coraz trudniejsze wyzwania. Na przykład tutaj widzicie, jak sobie radziłem, ten taki wyciemniony dinozaur to jedna z moich poprzednich najlepszych prób, a teraz próbuję pobić swój rekord. I ta gra po prostu zachęca do masterowania, jest naprawdę fenomenalna w tym, jak fajnie się w nią gra. Przez to, że bardzo dużą uwagę poświęcono przy tworzeniu jej temu, jak Rex się porusza. Ten movement jest tak prosty do załapania, jest tak prosty do zrozumienia i tak przyjemny, że chce się go masterować. Po prostu jak rzadko kiedy mam ochotę masterować gry, tak tutaj nie mogłem się oprzeć, tylko po prostu siedziałem i zrobiłem wszystko, żeby dostać te 3 gwiazdki. Więc jeżeli macie jakiś wolny hajs, to naprawdę polecam. <laughs> Żegnam się z wami, pa.